Siemano, witam serdecznie dzisiaj z pokoju hotelowego, bo niestety nie ma mnie w domu. Wziąłem trochę rzeczy do otwierania. Tutaj możecie zauważyć stare takie głównie edycje, no może poza blisterkiem. Jeden już dzisiaj nagrałem, otworzyłem w plenerze, także będziecie mogli też na kanale zobaczyć. Tu jeszcze stara ekstraklasa, z tego względu, że nie jest to uzupełnione jeszcze przeze mnie. No i mamy FIFA zakupioną na Cards Planet, saszetki z naklejkami oraz parę saszetek jeszcze z kartami. Porównamy sobie, weźmiemy sobie pięć saszetek z FIFA, z kart i pięć saszetek z FIFA. Tutaj mamy telewizor, nie będę go wyłączał, ma być klimatycznie. Wracam jutro, więc wszystko powinno wyjść do, do porządku dziennego. Systematyczność powinna być, znowu nawrócić na kanał. O, tutaj mamy rzadką kartę numer siedem. No i pozostałe tutaj już raczej chyba będą bazóweczki. Tak, tutaj mamy bazóweczki, jak możecie zobaczyć. Weźmiemy sobie teraz może naklejki. O, jest złociak. I co mamy? Uuu, nie, Brahimi. Chyba nie mam. Brahimi, a także... Wow, zobaczcie, dwa. Nie wziąłem sobie tego albumu, ale będę go uzupełniał. Mam bardzo dużo braków, a chciałbym tą kolekcję zebrać. Tym bardziej, że widziałem już naklejki z euro i nie za bardzo mi się podobają, więc nie wiem, zastanawiam się, czy w ogóle w euro wchodzić. Chyba nie będę wchodził. Zobaczymy jeszcze. Coś będzie trzeba otwierać przez ten wakacje. Sezon ogórkowy już się zbliża znowu. No i mamy C S K A Moskwa. O, halo, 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 halo. Tutaj International Rising Star jeszcze. No i znowu zestaw kart bazowych. Oczywiście tu mam już komplet. Zbieram tylko, szukam kart tych wyższych, bardziej rzadkich. To są karty, które pasują do albumu nordyckiego, więc one mi są potrzebne. Tutaj kolejna piękna karta, Wiselicz. Też nie miałem tej karty, więc fajnie. No i tutaj już naklejki bazowe. Piękna Ibrahimowicz z Cavanim. Fajnie ta FIFA, będę miło wspominał. Euro raczej też będzie fajne. Znaczy będzie już właściwie skompletowane. Czy jeszcze może nie skompletowane, ale no mamy key player, rzadki key player stosunkowo, Elias. E, dodatkowo mamy tutaj One to Watcha, Ajan, także rzadki, no i częsty tutaj International. Patrzcie, w każdej saszetce mamy złociaka. Piękny box, jeżeli chodzi o, o naklejki. I mamy kolejny herbik, nowy herbik. I mamy, zobaczcie, Matę i Rooneya, pięknie. No i tutaj już na, na zaś.
Tak. Co my tutaj mamy? Tu mamy bazę, bazę, bazę. U, zobaczcie. Jest Attacking Trio, także fajnie. Ekstra. Mamy jeszcze tutaj dwie saszetki. Znowu złociak, patrzcie, w każdej saszetce jest złociak. Śpieszę się, bo idę na obiad. Głodny jestem strasznie, dopiero wróciłem do hotelu. No niestety, ale pamięci brakło, nie spostrzegłem się, że nie wykasowałem filmów z pamięci. A ostatnio byłem w, na wyjeździe z synem i troszeczkę się napstykało i nagrało filmów. Oczywiście nie z kartami, tylko takich rodzinnych. Ale jedziemy dalej. Zostały nam saszetka tutaj z... Zobaczmy. Mamy tutaj bazę. Tu będzie coś specjalnego chyba. Baza, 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 baza. Baza i kartą specjalną jest Game Changer Suarez. Piękna karta, naprawdę dobre karty się trafiały. I ostatnia saszetka. I znowu złociak, niesamowite. Patrzcie jaka karta, patrzcie jaka uhu, hu, hu, New Zealand dwa tysiące dwieście pięć, co to jest? Danilo, aha, U dwadzieścia. Brązowa piłka, aha, złota piłka, brązowa i srebrna. Świetna, kurde, jaka naklejka. Genialna. No po prostu ta edycja jest niesamowita. No i tutaj mamy bazę jeszcze, mamy nawet Juventus, żeśmy zrobili, ale ta naprawdę, ta nakleja tutaj rozbiła system. To jest jakiś numer pięćdziesiąt trzy. Super. No i to, to tyle, moi drodzy, także trzymajcie się i już jutro wracam na kanał na stałe. Cześć!